Witajcie w kolejnym odcinku. Jak widzicie, ja jestem delikatnie przygotowana. Mam tu coś, co znalazłam w O B I za rewelacyjną cenę. Oczywiście bidę z nędzą, znaczy się była bida z nędzą, to sobie wybrałam najładniejszą bidę z nędzą, jaka była. To jest roślina przeceniona, więc tu się nie ma co cudów oczekiwać. Jak widzicie, jest to petunia z tymi um, nakrapieniami. Nie wiem, czy na tej to widać. No biedna jest, biedna. A ciężka, powiem wam, ciężka bardzo. Więc poobcinamy sobie zaraz te wszystkie nieładne rzeczy i wybierzemy się na balkon, bo na balkonie tam to dopiero się dzieje bida z nędzą. Byłam w Kauflandzie, specjalnie poszłam dziś do Kauflandu, bo myślałam i tak mi się wydawało, wiecie, takie miałam natchnienie, że może w Kauflandzie tam jest zawsze sporo roślin, coś fajnego w jakiejś rewelacyjnej cenie znajdę. Zazwyczaj są aksamitki, no takie wiecie już jeszcze nie jesienne, ale przedjesienne, niecierpki bywają te ładne z tymi drobnymi kwiatkami, te takie niebieskie, nie wiem jak to się nazywa, ale takie wiecie, jakby niebieskie poduszeczki, jak znacie tą nazwę, to wpiszcie mi w komentarzu. W ogóle widzę, że chciałam podlać skrzydło kwiata i zapomniałam to zrobić, więc to dopiero jest obraz nędzy i rozpaczy. Jak wspominam, ja tak nie do końca, wiecie. Ważne, że mikrofon przypięty, psy już przygotowane, czekają tam na mnie. Nie mogłam się już chyba doczekać tych prac, które przed nami czekają, a powiem wam, że roboty to tam trochę jest, więc mam nadzieję, że to dość sprawnie pójdzie. Więc zabieramy tą petunię, bierzemy worek na śmieci, bo tak, tak jest źle. No nie aż tak bardzo, ale wiecie, tam gdzie niegdzie nawet trawa rośnie, bo ptaszki nasionka rozsiały i idziemy. Mam kawę też, więc może też zróbcie sobie kawę. Ja postaram się, żeby to nie był jakoś super długi film, ale też wiecie, żeby was nie zanudzić. I trzymajcie kciuki, żebym sobie kabla od mikrofona przy okazji nie przycięła, przycinając niektóre rośliny. W miarę dobrze mnie widać i słychać. Jak się zastanawiacie, co tam stoi, to tak, to łóżko, które było w dużym pokoju, wylądowało na balkonie i teraz tam gości, że się tak wyrażę. Więc mamy tu, jak widzicie, obraz nędzy i rozpacza, aż strach to ruszyć, bo to, to sypie się już. Mam wiadro na śmieci, no bo co innego tutaj w tym wypadku przygotować. Nie wiem, co tu poszło nie tak, ale to wszystko się nadaje do wyrwania. Chociaż tato by może... Nie wiem, co sądzicie o tej, no ta jakby tak trochę jeszcze ziem. A daj pan spokój. Jedziemy z tematem. Jak trzeba, to trzeba, wiecie, jak jest w ogóle. Spójrzcie, jaką mam piękną trawę. To jest hit normalnie, o. Chociaż to, no nie, no Beata, nie ściemniaj, nie świruj, no nic z tego nie będzie, no. Jak to mówią, takie brzydkie powiedzenie jest, którego bym tu nie chciała przytaczać, przytaczać. Więc roboty jest. Chciałabym nie naśmiecić, ale widzę, że no nie naśmiecić to w ogóle nie w moim stylu i już tutaj się sypie strasznie.
Tu jest w ogóle lawenda, ale ta lawenda to wygląda bitnie, więc no cóż, no to taka jesteś nieciekawa, no to też cię wywalimy, nie? Ale kwiatka sobie obetnę, bo wiecie, szkoda, nie? Pachnie pięknie. No to kwiatek, idziesz ze mną do pokoju, zrobimy sobie bukiecik tych lawendowych rzeczy, to w ogóle mam więcej do przycięcia. Odstawimy, bo piękne. Tutaj na górę. No i trzeba by się wziąć za te, słuchajcie. W ogóle przygotowałam sobie oprysk, którego chyba nie wzięłam. Przygotowałam sobie oprysk na przędziorę, tak sobie przesunęłam tą petunię do tych bratków, co też jest totalnie głupim pomysłem. No i gdzie ten oprysk postawiłam? Mam kawę, nie? Kawa jest. Kawa jest najważniejsza, bo jest gorąco, a miało być chłodniej, a niestety no... No i przydałby się oprysk. Widzę, że petunia też jest tak trochę, wiecie o co chodzi, nie? Więc idę po tą butelkę. Gdzie ja ją postawiłam? No nie wiem. Ukradli chyba. No gdzie ja mogę mieć butelkę? Poczekajcie. Znalazła się, oczywiście, że gdzieś była ukryta. No to teraz tak, opryskam sobie tą petunię. Tu od dołu najbardziej. Widzę, taki fajny w ogóle pędzik tu mi się na dół zwisa. Kurde, ja to mam taki problem, że ona jest tak trochę niepoprzycinana, więc też by przydało się poucinać te stare kwiaty i tak naprawdę zadbać trochę o tą roślinę, bo no jakie mam profesjonalne nożyczki, nie? Ważne, że tną. Ale wiecie co? Też nie chcę spędzić nad tym pół dnia, więc może pierw ogarniemy sobie to, dosadzimy i przejdziemy do następnych roślin. To no trzeba to zrobić, bo tu, tu, tu to się nie... W ogóle kupujecie takie przecenione rośliny, mi się często zdarza, no i nie wiem, ja mówiłam, wspominałam wam, że tak właśnie się może wydarzyć, że w połowie, w połowie sezonu, a tak właśnie teraz mamy dosłownie połowę sezonu, no bo co jest połowa lipca, tak, takie rośliny to na balkonie spokojnie mogą dłużej stać, nawet do października przynajmniej u mnie i co z tego, mamy połowę sezonu, a jak widzicie, no lobelia już dała po prostu już, <laughs> no już nic z niej nie ma. E, mogę sobie spokojnie zakupić w to miejsce inną roślinę. Chociaż wiecie, jakby to tak trochę mm, ponarzucać do przodu, to też by się ta dziura tu zasklepiła, bo nie wygląda to tak źle, ale jednak no wieje mi tu pustką i będzie mnie to drażnić. Okej, może opryskamy, a to później sobie opryskamy. Już więcej nie ma co usuwać, dosyć buszasta jest, dosyć duża jest ta roślina. Nic ciekawego w tym obim nie było. Niestety w Kauflandzie też nic ciekawego nie było. To, to mnie bardzo zasmuciło. Powiem wam, że Okej. Tu jest dość mokro, ta petunia, którą wsadzam, też jest dosyć mokra, więc ja już tu nie będę kombinować. O, po prostu tylko tak wsadzimy. A w ogóle jak tu się nieźle, powiem wam, usyfiło. <laughs> Nawet kwiatki się przykleiły do balustrady. No i dobra, zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądać. Może nie będzie tak źle. Może tu coś odżyje, odbije i w ogóle. No tak tragicznie to też nie jest, ale wiecie, o co chodzi. No już tak... No ta biedna lobelia no, wyglądała tragicznie. Teraz bierzemy się za bratki, które jest jeszcze gorzej. Poobcinam je dosyć krótko, nisko, bo tu jest pełno przędziora. Żebym tego sobie nie wyrzuciła. Potem trzeba będzie, nie wiem, ręce myć, wszystko myć. Zobaczymy, czy w ogóle coś odbije, czy może lepiej... Czy może będzie lepiej po prostu za jakiś czas poszukać sobie nowych bratków. No a chwilowo tnę, widzicie? Nie wiem, czy widzicie, bo w sumie mam to na kolanach, ale tnę bardzo, bardzo mocno. One trochę wybujały też, no ale to nic. Najgorsze jest to, że po prostu przędzior je zżera. Więc to wszystko, co wydaje mi się, że jest dosyć mocno zaatakowane, no to poobcinam. I teraz tak, Beata, nie utnij sobie tego mikrofonu, bo to jest twój jedyny mikrofon, jaki masz i jeszcze jaki działa, więc trochę byłoby głupio i żal. Ale będzie, powiem wam, zamiatania, a będzie sprzątania. No ale... No cóż mogę wam powiedzieć, próbowałam je opryskiwać i niby to coś dawało, ale jednak nie. Więc dość krótko przytniemy i zobaczymy, czy to coś odrośnie, czy nie. No i tak będą lepiej wyglądać niż takie obżarte przez przędziora. No i będzie łatwiej też dojść do tych, wiecie, newralgicznych miejsc, jeśli chodzi o oprysk. Więc bardzo, bardzo, powiem wam, takie spontaniczne to, <laughs> jak to się teraz prezentuje. No chociaż zielono, nie? Dobra, jedziemy z tematem. Myślałam, że dziś słońca nie będzie. Zapowiadali pochmurno, w ogóle cały dzień był pochmurny, taki przyjemny, chłodny i co? No i się okazało, że jednak, że zrobiło się ciepło. Bardzo. No, nie jest tak tragicznie. Przejdziemy może do następnych roślin. W ogóle przyniosłam sobie wiadro, więc staliście cały czas na wiadrze. Jak widzicie, tam w domu z tyłu monstera jest oświetlona. I idziemy do jednej. No i jesteśmy przy kolejnej roślinie. Tutaj mamy klematisa. Jak widzicie, on przekwitł. Na dole są petunie i one wyglądają całkiem spoko, ale też przydałoby się wpaść z nożyczkami któregoś dnia i przyciąć, w sensie, wiecie, stare kwiaty. No jak, nie wiem, czy tak widać, bo wiecie, staram się, żeby było, o, Ogólnie donica tak z daleka nie prezentuje się najgorzej, ale wiecie, co mam na myśli. Więc tu bym chciała po prostu sobie, nie wiem, jak mam was ustawić, żebyście też coś widzieli. Tak jakoś dzisiaj, wiecie, to nie po drodze to nagrywanie na balkonie mi jakoś, ale damy sobie radę, spokojnie, ma się co stresować. Przycinam klematisa do zera, liczę na to, że on, on gdzieś mi tam odbije od samego dołu. A jak widzicie, no już wszystkie kwiaty tu opadły. Nie ma co liczyć na jakiś cud, chociaż fajnie ta zielona burza wygląda. Nawet są takie miejsca, gdzie się pojawiają świeżutkie pędy, o na przykład jak ten, ale niestety ten pędzik jest z mszycą, więc nie wiem, o co chodzi. W tym roku taki totalny... Petunii w ogóle nie tykają, a natomiast e, wszystkie inne rośliny są po prostu nieźle zaatakowane przez mszyce. W ogóle ktoś tu do mnie idzie. Pokażę wam tak na szybko. Nie wiem, czy będzie ją widać, patrzcie. Dzień dobry pani. Pani przyszła pomóc chyba. Dobra. <laughs> Okej. To wycinamy dalej. Przestawię cię, maleństwo, bo przeszkadzasz trochę, wiesz? No, tu żyjemy w koniunktywie, wiecie, wszyscy razem i wszystko fajnie, ale... O, patrzcie. Mam nadzieję, że pojawią się za jakiś czas nowe pędy. Będę was na pewno informować na bieżąco. Jak macie ochotę, to zasubskrybujcie mój kanał, jeśli jesteście tu pierwszy raz. I tak, te filmy zazwyczaj są tak mocno chaotyczne, więc to nie jest nic nadzwyczajnego w moim wypadku. O, ciągnie, szarpie. A sypie się? No. No to zaszalałam, nie? Zobaczymy, czy coś odbije, czy nie. Taką mam teraz tu pustkę. Wywaliłam wszystko, w ogóle telefon mi przekręcił się. Powiem wam, że no w telefonie to to nie wygląda tak najlepiej. Tu jakieś takie puste. <laughs> To coś tu się da poukładać, poustawiać. Tak trochę wiecie, o co chodzi, ale póki co to tak średnio to <laughs> wygląda, bym powiedziała. No co tu się wydarzyło? Ale to nic, to może odbije, wiecie. Nie ma co tracić nadziei. Na pewno zaraz również sobie to wszystko opryskamy. A będę miała zamiatania, że łohoho, naprawdę bardzo nisko przycięłam tą roślinę. No ale co mi tam. Będzie chciała rosnąć, to będzie rosła, nie? No to coś się wymyśli. To klematis nie jest aż tak drogi, żeby sobie na nowego nie pozwolić. Mm, Okej. To myślę, że chyba teraz wezmę się za Lilie, bo ja mam lilię też na balkonie. W ogóle no syf niesamowity zrobiła. No ale to nic. Ogarnie się wszystko. Nie wiem, czy to widać, czy wszystkie rośliny to widać, więc może was tak jakoś chwilowo przybliżę i chyba najlepiej wygląda, patrzcie, w ogóle donica. Mi się wydaje, że ten system nawadniający coś mi się tu zbuntował i tak nie do końca coś ostatnio chce działać. Muszę chyba wiadro wyczyścić, bo coś mi się wydaje, że nie, nie zasysa tej wody, tam jest takie bagienko się porobiło. Mm. I z tego względu <laughs> widzicie, co tu jest z tymi liliami. Najfajniej w tym miejscu to wygląda ten Mike. W ogóle dzisiaj go widziałam nawet w Kauflandzie. Był do kupienia ten i cały zielony. No pięknie się prezentuje, spójrzcie. Tak się rozbujał, tak mu tu dobrze i wspaniale. Ten kolor w ogóle, te barwy, no nieziemsko wygląda, więc nawet zaczął kwitnąć. To jest chyba jedyna sadzonka, która się tu uchowała. Ja widzę, że coś z ziemi jeszcze nowego wychodzi, więc no pięknie wygląda, naprawdę bardzo ładnie. Ech. Ale ta donica z tyłu za mną, ta z tymi begoniami i z tym drugim oksalisem, to już tak fajnie się nie prezentuje niestety, bo no mszyca ją tu łapie, wiecie? Strasznie, więc zastanawiam się, czy no w ogóle oksalis mi dosyć mocno podupadł, on jest niepodlany i to jest chyba największy problem w tej chwili. I chcę wyciągnąć sobie te lilie. A teraz patrzę, czy ta begonia... No nie, nic tu jej nie gryzie. No nie, słuchajcie, wiecie co, ja podjęłam teraz taką decyzję, już wam pokazuję. Przeprowadzany parę razy, a spójrzcie, jak to tu wygląda. Mm? Nieciekawie, nie? No to jest strasznie zamszycowane, że się tak wyrażę. No mnóstwo jest tego. Widzę, że na begoniach też, ale begonie po prostu zostawię, a wytnę sobie całego oksalisa, bo on jak ma ruszyć, to na pewno ruszy ponownie z podłoża, tak jak ten poprzedni. A nie chciałabym, żeby to się dalej rozsiewało, więc wiecie co? Ja po prostu pokażę wam, co zrobiłam na samym końcu, bo tutaj jednak jest przez to psie łóżko, które jest totalnie urocze. Mało miejsca się zrobiło, więc wiecie, co mam na myśli. Donica się mocno opustoszyła, powyrzucałam wszystko, słuchajcie, ręce mam jak u, nie wiem, u ogrodnika albo u grabarza. Totalnie pusto, zrobiłam oprysk, więc mam nadzieję, że to coś pomoże i zauważyłam, że próbują mi kiełkować caladia. E, dwa, które przez przypadek wyrwałam. <laughs> Więc zauważyłam, że są tam kiełki. Oczywiście udało mi się. Pierw wyrwałam, potem zauważyłam, że to caladia, które zaczynałam kiełkować. Wiem, że tu chyba miałam ze cztery czy pięć cebulek, no póki co jest połowa lipca, a tu nic nie ruszyło. Więc Myślę, zastanawiam się, czy nie usunąć też tych begonii. Jak będzie coś fajnego w sklepie, to po prostu okazyjnej cenie. Oczywiście to nie zakupić sobie i nie wsadzić, bo ta donica jest bardzo fajna, ale jest mało dekoracyjna. Wiecie co, nawet ten oksalis z dołu dużo lepiej się prezentuje niż to, co tutaj było. Jak widzicie, usunęłam całego oksalisa. Część chyba też udało mi się wyciągnąć go i wyrzucić po prostu, bo ładnie wyglądał, ale zbyt mocno zdominował tą donicę, więc no nie, nie podobało mi się to, wiecie, no można sobie zmieniać. Czemu by nie, to chyba o to chodzi, żeby od czasu do czasu coś zmienić. Najwyżej kupię sobie na jesień takiego, wiecie, jesiennego miksa, są takie sześciopaki, tam jest taka trawka i coś tam jeszcze i chryzantemka, no nie, nie przepadam, ale jak już będzie, to chyba tak zrobię. A kaladię gdzieś po prostu umieszczę w jakiejś innej donicy. No do końca jeszcze nie wiem, nie mam dokładnego planu. Zobaczymy, co będzie, co nas zaskoczy w sklepach, bo póki co, nie oszukujmy się, jest bida z nędzą. Więc chwilowo w sklepach jest po prostu tragedia, nie ma nic ciekawego, na czym można by oko zawiesić, kupić. Wiecie, ani petunii nie było, ani no nic, co chciałabym mieć i cenowo to też jak już coś było, to powyżej dziesięć euro, a też już nie chcę inwestować tyle kasy, wiecie. Bo to ile mamy? Trzy miesiące i myślę, że trzeba będzie znowu <laughs> sprzątać na nowo balkon, wiecie co mam na myśli. Więc no, póki co jest jak jest, nie jest tak tragicznie. Jak widzicie, z tyłu za mną jest ta bazylia i tu dostałam ostatnio od was komentarze, że tu są dwie opcje, że albo mi właśnie taki duży robak nieprzyjemny wygryza i to jest taka możliwość, bo y, dwa lata temu chyba udało mi się takiego właśnie robaka wyłowić z tej jednej donicy. Albo są to szczypawice, które również lubią sobie tu chodzić. No jak wiecie, jak macie ziemię, to i różne dziwne robactwo tam e, żyje. Dlatego w tej tu za mną donicy właśnie był oprysk, oprysk na mszycę. Lilię wysadziłam sobie w drugie miejsce. Widziałam, że puściły już w ziemię cebulę. Mam nadzieję, że jakoś jej to mocno nie zaszkodzi. Po prostu w takiej podłużnej donicy będą póki co stać. Tam też pewnie przezimują. Może się jeszcze rozkorzenią, może przeżyją, <laughs> może nie. Zobaczymy, co przyniesie. Ale cieszę się, dobra, trochę posprzątałam, jeszcze czeka mnie zamiatanie podłogi, bo jest gorzej <laughs> niż było. No i co, widzimy się w kolejnym odcinku. Koniecznie dajcie znać, czy również walczycie w tym roku tak samo jak ja z mszycą i ze wszystkim wszelkim robactwem, które nie dość, że na balkonie, na tarasie, to jeszcze włazi wam do chałupy, że się tak wyrażę. No dobrze, to tym mniej pozytywnym akcentem, ale mimo wszystko miło się z wami żegnam. Życzę wam miłego weekendu i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!